<clears throat> Cześć, witam na kanale Icon Loft Steel Doors. Jestem Michał Budzanowski, jestem właścicielem Icon Loft. Dzisiaj yy, postanowiliśmy zrobić taki odcinek, w którym odpowiem na najczęściej zadawane pytania. Tych pytań jest kilkanaście, także nie zwlekając, zaczynajmy. Pierwsze pytanie na naszej liście. Dokąd dostarczacie drzwi? To pytanie ma super odpowiedź. Drzwi dostarczymy wszędzie. Korzystamy z firm zewnętrznych, nie wozimy sami drzwi. Yy, dlatego firmy spedycyjne są w stanie dostarczyć je pod każdy adres na terenie Unii Europejskiej, Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii. Pytanie numer dwa. Jak są spakowane drzwi? Drzwi są spakowane w bezpieczny sposób, zabezpieczone piankami yy, do pakowania oraz folią stretch. Do każdego zamówienia dołączone jest pudełko. W pudełku znajduje się zestaw wszystkich rzeczy potrzebnych do montażu, takich jak kołki, wkręty, elementy, które mogą Wam się przydać podczas montażu. Często znajduje się tam też instrukcja lub jakieś inne rysunki, jeżeli takie będą konieczne. Dotyczy to bardziej skomplikowanych konstrukcji. Pytanie numer trzy. Jak wygląda taka dostawa? Taka dostawa przebiega w taki sposób, że w momencie, kiedy drzwi są gotowe, dajemy Wam znać i umawiamy się wspólnie na yy, dostawę. Nasz logistyk dzwoni do Was, umawia z Wami datę dostawy i na tą datę umawiamy się z kierowcą na dostawę. On zabiera drzwi od nas, jadą do Was i przyjeżdżają pod wskazane miejsce. Ważne jest tutaj to, aby być przygotowanym na rozładunek drzwi. Jest to ważne dlatego, że kierowcy spedycyjni często jeżdżą sami i oni sami nie są w stanie rozładować drzwi, zwłaszcza dużych. Dlatego warto jest mieć kogoś na rozładunek i do ewentualnego wniesienia, bo w tym również kierowca Wam nie pomoże. Kolejne pytanie, ile osób potrzebne jest do rozładunku? To zależy, jakie zamówiliście drzwi. Jeżeli zamówiliście małe, pojedyncze drzwi, załóżmy takie dwa na metr, to spokojnie powinny Wam wystarczyć dwie, trzy osoby. Natomiast jeżeli jest to jakaś większa dostawa, to adekwatnie do tego yy, trzy cztery silnych osób yy, powinno sobie dać radę. Kolejne pytanie. Ile ważą drzwi? Oszklone drzwi loftowe ważą około trzydziestu do czterdziestu kilogramów yy, każdy metr kwadratowy. Dlatego jeżeli yy, chcesz to oszacować, no to możesz to wyliczyć właśnie w ten prosty sposób. Natomiast przy każdej wysyłce nasz logistyk poda Ci dokładną wagę yy, towaru, który jest załadowany, ponieważ to jest informacja, która jest istotna, kiedy zamawiamy transport. Stąd taka informacja precyzyjna u nas jest i można ją uzyskać. Czy przesyłki są ubezpieczone? Tak, przesyłki są ubezpieczone. Ubezpieczenie to jest na wypadek y, wszystkich sytuacji związanych z uszkodzeniem drzwi w trakcie transportu, czyli od momentu, kiedy wychodzą od nas z fabryki do momentu, kiedy zostaną dostarczone do Was. Jeżeli cokolwiek się z nimi stanie, one są ubezpieczone. I to ubezpieczenie polega na tym, że jeżeli y, przy odbiorze drzwi widzicie, że jest uszkodzenie, dokumentujecie to razem z kierowcą, spisujecie protokół i na podstawie tego my jesteśmy w stanie zgłosić roszczenie do ubezpieczyciela, a dla Was de facto wykonać nowe drzwi. Jak zgłosić uszkodzenie przesyłki? To jest istotny element i takie uszkodzenie trzeba pamiętać, aby zgłosić w obecności kuriera. Zdarzały nam się przypadki, że klienci znajdowali jakieś uszkodzenie, a kuriera już na miejscu nie było. No i wtedy udało nam się co prawda tę sytuację jakoś rozwiązać. Ze spedytorem nam się udało namierzyć tego kierowcę, potem wrócił na miejsce i podpisał protokół. Natomiast to jest istotne, żeby w momencie odbioru być przygotowanym na to, żeby te drzwi obejrzeć, zobaczyć, czy nie jest pęknięte szkło, bo to jest najczęstsza usterka po prostu, jaka się zdarza w transporcie. Jeżeli wszystko jest ok, podpisujecie papiery i odbieracie drzwi. Jeżeli znajdziecie takie usterki, wówczas koniecznie spisujecie protokół z kierowcą. Kierowca powinien mieć wzór takiego protokołu ze sobą i ten protokół jest podstawą do dochodzenia jakichkolwiek dalej odszkodowań przez nas. Dlatego to jest mega ważne, żeby to było i żeby to do nas przesłać i my się potem wszystkim zajmiemy i nie musicie się niczym martwić. Jak są mierzone drzwi? Na ten temat mamy nagrany cały odcinek. Link do tego odcinka wrzucę w opisie tego filmu. Jak przygotować otwór pod montaż drzwi? Na ten temat również mamy cały odcinek przygotowany. Link do niego też będzie w opisie. Yy, także myślę, że nie będę tutaj się produkował i ten filmik dostatecznie dobrze to wyjaśnia. Czy drzwi loftowe są dostarczane z ościeżnicą? Tak, drzwi loftowe zawsze są dostarczane z ościeżnicą. Yy, no chyba że są to drzwi pivotowe, takie, które nie mają ościeżnicy, no to wówczas oczywiście one jej nie mają. Natomiast jeżeli chodzi o wszystkie drzwi na zawiasach, to ta ościeżnica jest. Natomiast yy, doprecyzowując yy, to pytanie, ościeżnica w drzwiach loftowych istotnie różni się od klasycznej takiej ościeżnicy z opaską yy, drzwi drewnianych. Film na ten temat wrzucam też do opisu tego filmu i tam jest rozwinięty cały ten temat, całe to zagadnienie ościeżnic. Czy mamy opaski do wykończenia otworu? Nie oferujemy takiego rozwiązania. Drzwi loftowe są cieńsze niż mury, montuje się je wewnątrz otworu drzwiowego, dlatego wszystkie obróbki tynkarskie warto sobie zostawić, może nie wszystkie obróbki tynkarskie, natomiast warto zostawić sobie jakiś margines na ewentualne poprawki po montażu drzwi. Czy mogę zamówić drzwi loftowe przesuwne? Tak, możesz. Możesz zamówić drzwi loftowe przesuwne U nas na sklepie standardowe. Możesz również zamówić takie drzwi na zamówienie. Robimy także drzwi podwójne lub całe zestawy z panelami stałymi po prawej, po lewej stronie. Pełna możliwość konfiguracji jest dostępna. Także odpowiadając dość długo na to krótkie pytanie, tak, możesz zamówić drzwi loftowe przesuwne. Jak wygląda montaż drzwi loftowych? Drzwi loftowe można zmierzyć, zamówić i zamontować samodzielnie. Samodzielnie w cudzysłowie. Oczywiście, jeżeli jesteś osobą, która jakby jest w stanie <laughs> takie drzwi zamontować samodzielnie, tak najbardziej jesteś w stanie zrobić to sam. Natomiast mam na myśli także to, że takie drzwi można zamontować z wykorzystaniem swojej ekipy remontowej. Jest to najczęstsze rozwiązanie, jakie stosują nasi klienci, bądź skorzystanie z montażu naszego, bądź też firmy, którą my wskazujemy jako firmy partnerskiej. Tutaj też uwaga do wszystkich specjalistów z branży drzwiowej. Jeżeli montujesz drzwi, jeżeli zajmujesz się sprzedażą, być może także takich drzwi, to koniecznie skontaktuj się z nami. Szukamy aktualnie firm partnerskich do montażu drzwi dla naszych klientów w Poznaniu, Warszawie, Krakowie i w Trójmieście. Ile w ogóle kosztują drzwi loftowe? To jest super pytanie. Zadawane jest tak często, że zautomatyzowaliśmy sposób odpowiedzi na nie. W prawym górnym rogu na naszej stronie internetowej jest taki guzik szybka wycena. Klikając w tej guzik trafisz do kalkulatora, w którym w trzydzieści sekund jesteś w stanie wyliczyć sobie cenę Twoich drzwi loftowych na konkretny wymiar, taki jaki planujesz u siebie w domu. Drzwi loftowe a drzwi szklane. Jakie są różnice? No różnice są zasadnicze. Poza jedną wspólną cechą, a w zasadzie dwoma, czyli taką, że jedne i drugie mają szkło, jedne i drugie z daleka przypominają czarną kratkę. No to tutaj te różnice się kończą. Drzwi szklane montowane są na specjalnych zawiasach do szkła i tam nie ma zazwyczaj ościeżnicy. Jest to po prostu tafla szkła z naklejanymi szprosami. No i tutaj elementem nośnym jest to szkło, natomiast drzwi loftowe to są drzwi wykonane z metalowych profili, w które jest wstawione szkło i tutaj elementem nośnym i konstrukcyjnym jest rama stalowa. I to jest taka najprostsza różnica, jaką w takim krótkim filmie dzisiaj jestem w stanie wskazać. Więcej na ten temat możecie przeczytać na naszym blogu. Jakie są możliwe kolory? Drzwi loftowe maluje się technologią proszkową. Farby do malowania proszkowego Kupuje się w palecie R A L i każdy kolor z palety R A L jest dostępny i możliwy do pomalowania. Paletę kolorów dodatkowo rozszerza, yy, rozszerzają barwy takie niestandardowe spoza palety R A L. Yy, to są szczególnie właśnie takie kolory jak złoty, jakiś mosiężny, miedziany, yy, różne takie metaliczne kolory, yy, bardzo ciekawe zresztą. Yy, no takie kolory ciężko przedstawić na ekranie komputera, najczęściej klienci proszą nas wtedy o próbki, żeby sobie zobaczyć to na żywo, no bo jakby na zdjęciach średnio to wychodzi. Podsumowując odpowiedź na to pytanie, możliwe są wszystkie kolory w zasadzie, jakie można sobie wymarzyć. I struktury, bo to też istotne. Każdy kolor występuje i w macie, i w strukturze, i w połysku, także i struktury, ten finish lakierowania też można sobie personalizować. Jaki rodzaj szkła będzie dla mnie odpowiedni? To zależy, na czym Ci zależy. Najczęściej dziewięćdziesiąt procent wszystkich drzwi, które produkujemy, mają zamontowane szkło przeźroczyste, klejone bądź hartowane. Natomiast jeżeli zależy Ci na prywatności i na przykład te drzwi mają być do pomieszczenia typu łazienka, sypialnia, gabinet, w każdym razie nie chcesz, jakby chcesz wpuścić światło, natomiast nie chcesz pokazywać, co jest za drzwiami, no to wówczas pojawia się całe spektrum szkieł od mrożonego, takiego klasycznego po prostu mlecznego, przez wszelakie ornamenty, folie można też naklejać na szyby, także dużo ciekawych rozwiązań. No, odpowiadając na to pytanie, odpowiednim szkłem będzie dla Ciebie takie, jakie spełni tą funkcję, na której Ci zależy. To już wszystkie pytania na dzisiaj z tej listy. Pytania zbieramy na bieżąco, także jak się nazbiera jakaś kolejna sensowna ilość tych pytań, to wówczas nagramy kolejny film. Te pytania możecie zawsze obejrzeć na naszej stronie internetowej. Na dole w stopce jest link F A Q i tam możecie sobie kliknąć i te wszystkie pytania, które dzisiaj omówiłem, jeszcze raz przeczytać. Linki do filmów, o których mówiłem, wrzucę w opisie tego filmu. Na koniec gorąca prośba o subskrybowanie tego kanału. dziewięćdziesiąt dziewięć procent oglądających ten kanał to nowi użytkownicy. Aby ten kanał mógł się rozwijać, musimy pozyskiwać nowych subskrybentów, bo to powoduje, że zasięgi naszych filmów są coraz szersze i będziemy w stanie docierać do coraz szerszego grona fanów, architektów, pasjonatów i wszelakich miłośników drzwi loftowych. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym filmie.